Cukrzyca ciężarnych to nietolerancja węglowodanów rozpoznana po raz pierwszy podczas ciąży. Celem leczenia cukrzycy jest zapewnienie prawidłowego rozwoju płodu, między innymi poprzez utrzymanie prawidłowych stężeń glukozy we krwi. Podstawowym elementem leczenia cukrzycy jest stosowanie diety stanowiącej profilaktykę hiperglikemii. Czego w takim razie powinniśmy unikać? Możemy zaliczyć do nich między innymi tradycyjny cukier służący do dosładzania, na przykład herbaty, ale również miód, dżemy, marmolady, słodycze, ciasta, cukierki czy lody. Warto również unikać pieczywa słodzonego. Nie zaleca się spożywania tłustego mleka oraz tłustych, dosładzanych przetworów mlecznych. Słodzone koktajle mleczne również nie są wskazane. Należy być również bardzo ostrożnym w wyborze mięsa oraz wędlin. Tłuste odmiany jak wieprzowina, baranina, kiełbasy wieprzowe, salami, słonina, boczek, smalec, podroby, gęś, kaczka nie są wskazane. Warto unikać również owoców kandyzowanych i suszonych, a także słodkich soków, syropów, a także innych słodzonych płynów. Soki należy pić w rozcieńczeniu z wodą jeden do jednego, maksymalnie jedna szklanka do posiłku. Napoje alkoholowe zdecydowanie nie są wskazane w ciąży, nie tylko w przypadku cukrzycy. Istnieje jeszcze kilka produktów, na które warto zwrócić szczególną uwagę i ograniczyć ich spożycie do minimum. Są to owoce morza, majonez oraz produkty smażone, szczególnie w głębokim tłuszczu.